Fireball.
O kurde, ty umarłem!
No.
<laughs> Fireball!
Kurwa, wypierdalaj. Magic Missile, ty.
Nara.
Don't.
Freezing!
Nie, nie, don't, don't, kurwa. Fireball.
Wormhole! O kurde, i ty do mnie z fireballa? Masz.
Fucking go.
Dobra, i czekaj, start game. Ja pierdzielę.
Capture their flag and banish your opponent. Let's fucking go.
Czy ja ciebie widzę? Nie widzę cię na mapie.
Open.
To się otwiera? No kurwa, grafika jak... Gdzie ja muszę iść? Chyba do twojego zamka.
Coś zrobiłem.
Co?
Och kurwa. Gdzie ty kurwa jesteś?
Widzę cię. Fireball!
<laughs> Ty kurwa.
<laughs> Fireball!
Fireball.
O kurwa.
Masz chyba cooldown.
Fireball!
Freeze.
Nie ma.
O ty kurwo.
Freeze! Freeze! Freeze!
Arcane Missiles.
<laughs>
Arcane Missiles. Jak to było?
Freeze! A, bo to trzeba poczekać, aż to się odnowi. Kurwa.
Arcane Missiles.
Fireball!
Missiles. O ty kurwo, zajebał. O ty kurwo.
Mogliśmy indiańskim wziąć, było Fireball! <laughs> To działa!
Fireball.
Au.
Kurwa.
Fireball!
Spierdalaj kurwo, ty.
<laughs>
Fireball.
Gdzie ty jesteś? Freeze!
Freeze. Nie wiem się kurwa, hole.
<laughs>
Tu?
Nie wiem, co to robi. Freeze!
Hole.
A, przenosisz się, okej.
Tak.
Magic Missile!
Kurwa, Magic Missile. Magic Missile, dziko.
<laughs> O kurde, ty umarłem!
Fireball. No.
<laughs> Ja pierdzielę.
Co, wiesz, że miałem kreseczkę HP, masz chyba
Widzisz się na Discordzie, bo podwójnie cię słyszę.
A.
Kurde, gdzie to mnie zrespiło? Ja pierdzielę. Ty, nie mam książki.
Może musisz zebrać jakoś
A nie, mam, dobra. Gdzie ja jestem? Czekaj, gdzie ja tu mam iść? Tu? Tu.
Kurde, jak tu się dziwacznie chodzi z tą mapą.
O. Hol. O, przeszedłem.
Fireball!
Kurwa, wypierdalaj.
<laughs>
Fireball. Kurwa, umarłem.
Fireball!
Chuj ci w dupę.
<laughs> Giń!
<laughs>
<laughs> To dobra ta gra.
Dobra, wstałem, idę się najebać.
Czekaj, gdzie tu trzeba iść? Czekaj, tą flagę jakoś trzeba, nie? Kurwa, ja nie ogarniam, jak tutaj chodzić.
Daniel.
Fireball!
Fireball!
<laughs> Fireball!
Kurwa! Freeze!
Fireball!
Kurwo ty jebana.
<laughs> Freeze!
A magic missile ty!
Nara.
Magic missiles!
O kurde, ktoś tu leży.
Magic missiles.
Freeze!
Fireball!
Nara.
Ci mi coś zajebał? Freeze! Hey, freeze, bro. Magic missiles.
Gdzie ta kurwa flaga?
Magic missiles.
Fireball!
Nie, fireball.
<laughs>
Okay.
Zmarłeś? O, jak mi przykro. Gdzie jest ta kurde flaga? Zasrana. Dobra, mam.
Aha, tu jest noc. Aha, i trzeba torcza mieć.
Dziękuję. O, wioska smerfów jakaś. Ty, ktoś tu jest.
Jestem przy tym niby.
Ty, krasnoludki znalazłem. Siema. Magic Missile. I zabiłem go. Fireball!
Fireball.
Ja rozwalam wioskę smerfów. Fireball! O kurde, sam się chyba trafiłem. Ty, spaliłem mi chałupę. Fireball!
Kurwa jesteś. Spierdalaj ode mnie. Fireball. Fireball.
Freezer! Jak się to mówiło?
A, Eric, Magic Missile.
Magic Missile!
No kurwa, i trafić się umie.
Fireball! A to trzeba mieć otwarte na tym. Fireball!
Freeze.
<laughs> Co dowalił.
Kurwa, fireball.
O kurde, no mnie zabił.
Leżeć, kurwa, nie. <laughs>
<laughs> Siema Nightmare.
What's crack?
O kurde, gdzie to mnie zrespiło? O ja pierdzielę, dalej się nie dało.
Kurwa, jest ciemno.
Fireball!
Jakieś kurwa te są.
Fireball! <laughs>
No ja.
Ale celowałem, jak w CS-ie, chłopie. <laughs> Zajebista ta gra na więcej osób. Fireball!
Fireball! Czy kurwy musiał mnie trafić?
Fireball!
Magic Missiles!
Fireball!
Freeze!
<laughs>
Kurwa, fireball, zabij go, kurwa, fireball! Fireball! Jakieś tam zabijam, nie no. Wormhole.
Fireball!
Hole, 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 kurwa, tele...
<laughs> Ej, zginął. Dobra, jesteśmy tutaj, gdzieś flaga powinna być.
Jebać cię!
<laughs> Fireball najlepszy tu. O kurde, <laughs> zużyłem.
Jest tak, jakie ty kurwa trafiasz w ogóle tym? Ja celuję przed twoją mordą i nic.
<laughs>
Hole, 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 hole.
Fireball!
Hole. Kurwa, wypierdalaj, co ty chcesz ode mnie, geju? A.
<laughs> Gdzie ta flaga?
Freeze!
Tu jest.
Fireball!
Fireball! O kurwa.
Hurricane, Magic, chuj ci w dupę. Gdzie ty jesteś? Magic Missile!
Fireball!
Fireball!
Magic Missile!
Magic Missiles!
Fireball! O kurwa, sam się zabiłem.
Spierdalaj z tym fireballem, dobra.
<laughs> Sam się zabił. <laughs> Okej. Co, mogę to tworzyć? Fireball! Mogę z tego strzelać? Co to robi? Your spells grow.
Nie, to bagno są jeden wielki syf, kurwa. Cały czas padasz tego i wyjść nie możesz.
Jak tu ciemno się zrobiło. Jakieś kościotrupy tu biegają. <laughs> No to jest moje. O! Co jest? Co ja robię? Nie wiem.
Idę po ciebie, czarowniku.
No kurwa, latam. Ja latam. Gdzie jesteś?
Halo?
The sorcerers have reclaimed their base.
Uj! Kurwa, skończyło się. Zobaczmy, coś tutaj jest. Co jest? Coś tu ciekawego będzie? Okej, są jakieś drzwi. Jakieś tajemne czary tu będą. Nic tu nie ma. Jeszcze tutaj. O, w dupę! Magic Missile! Ja pierdzielę! Fireball! Ja pierdzielę, zginąłem.
To żaba ci zrobiła?
<laughs> Nie, jakiś duch.
<laughs>
Komnaty poszedłem na dół, nie? O, jasno. W końcu.
Jasno już zasnął wszystkie świat.
Miałem w ogóle różdżkę, dzięki której latałem. <laughs> Fireball!
Fireball! Kurwa, no ty mnie odrzucasz, popierdoli mnie, kurwa. Wypierdalaj, kurwa. Magic Missile, chodź w tupę, kurwa, przypierdol.
Freeze!
Znaczy, Frida na chacie masz, kurwa.
Freeze them!
Freeze! Fireball! Dobra, zajebałem się. Pierdolę to.
Magic Missile!
Na chuj to, kurwa, rzucasz? Fireball.
O! Gdzie ty, kurwa, jesteś? Chodź tu. Fireball!
Magic Missiles.
<laughs> Ja też zginąłem. O Boże. <laughs> To co, idziemy na jakiś serwer? Zobaczyć?
Fucking żaba Atemi.
<laughs> Dobra. Kurde, tamto odzyskać teraz.
Dobra, no nie, to takie bieganie w kółko, chodź na inny serwer, tam wychodzimy.
Dobra.
To jest bez sensu, wiesz, no i będziemy biegać dookoła siebie, kurwa, zbierać punkty. Do lobby, dawaj.
Jesteśmy razem?
Hello!
Jak się tu gada?
O kurwa, Polacy, dzień dobry.
O, hello.
Jak ty masz w ogóle nazwę tutaj? Jaką ty masz tu nazwę w ogóle?
Pies jebany.
Co tu się dzieje?
Coś się znajduje?
Oh, we got one. I take it, take it, take it. Find the other one.
Excalibur.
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 Nice. Let's find the other piece.
Fireball? <laughs>
No!
No, no, no.
No here.
I got the Dark Blast. Don't be dumb.
Ty jesteś, Szymek, ze mną w ekipie, czy nie w końcu?
Dark Blast!
Wszyscy jesteśmy razem, jedna wielką rodziną.
<laughs>
Jestem w przeciwnej.
O kurwa.
Chyba.
Sobie magiczny berła.
Jaką ty masz nazwę?
Szymon Zabijaka.
To no, przeciwne jesteś.
Nice. Nice guys, Excalibur.
Jak ty patrzysz?
Excalibur is yours.
Fireball!
Magic Missile! Fireball!
Freezing! Kurwa, nie to, ja pierdzielę. Weźcie tu. <laughs> Weźcie tu.
Freeze!
Magic Missile!
Motherfucker! Magic Missile!
Fireball!
Magic Missile!
Kurwa. <laughs> Fireball!
Fireball!
Giń! O kurwa, zginąłem. <laughs> No nieładnie, nieładnie.
Fireball!
Nie wiem, przy którym zamku się odrodziłem, ale idę.
Fireball!
O, wygraliśmy. <laughs>
Easy.
Czekaj.
Yo, yo again.
Okay, let's go get pussy, guys.
Freezing!
Don't!
Freezing!
Nie, no, don't, kurwa!
<laughs> Magic Missile!
No,
<laughs> Zajebista ta gra, kurwa.
Guys, you like pussy?
Oh yeah, kebab pussy, yeah.
No, I like big things, you know?
Fireball!
Guys.
No, bro.
Fireball!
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 A to mój.
What the fuck was that?
Czekaj, to jest mój czy nie mój?
Worm.
Gościu mnie spalił jakimś laserem, czaisz to?
Fireball!
Fireball! Ja nie wiem, czy ja w swoich walę, czy nie w swoich.
Blink.
Freeze.
Fireball!
Fireball.
Fireball!
Fireball! Kurwa. Fireball!
Dark blast!
A, zabiłem go! Kurwa, zaraz zginę.
Missile! Fireball!
Fireball!
Fireball.
No, wisp, wisp.
Oh no, freeze!
Fireball!
Oh, magic missile! Get the fuck out of here!
Freeze!
Oh!
Gdzie ty jesteś?
Freeze!
Fireball!
A czym jesteśmy tacy dziwni?
Fireball!
Magic missile!
Au secours, au secours, au secours.
Fireball!
Oh, kurwa, fireball!
Fireball.
Freeze!
Magic Missile!
Missile!
Ah, die bitch! Die bitch!
You bitch. Freeze.
Missile!
Fireball!
Missile!
Fireball.
Fireball!
Gin, kurwa! <laughs>
Yeah.
No panie, co tu się dzieje? <laughs> Dawaj razem.
Okay, open, open, open.
Fireball.
O kurwa!
Oh, he shoot out
Aj, aj, aj. Dowalił mnie.
Fireball!
from the fucking wall. Nice, I like this game.
Fireball!
Fireball!
O kurwa.
Magic missile!
Free fireball.
Fireball!
Oh shit! Oh shit!
Freeze.
O kurde, zamroził mnie.
Magic.
Fireball!
Magic.
<laughs> O, w dupę.
Fireball. Aha.
Zabił mnie.
Fireball.
Kurde, najgorzej to wracać.
Magic missile.
Dzięki. <laughs>
Freeze.
Freeze.
Fireball.
Fireball!
Fireball. Oh putain de merde.
Fireball! Oj.
Freeze.
Man, why, guys, why are you fighting?
Fireball!
Fireball.
W dupę. No nie, ale mnie zrobił.
Frérot, t'es là. Viens nous aider, viens nous aider. Magic. Are we only the both of us?
Freezing!
I need help. Why there?
Fireball!
Oh, they come. Freeze. Wow.
<laughs>
Fireball. Freeze. I'm gonna die.
Freeze!
Fireball. Freeze.
Fireball!
Magic, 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 magic.
Freeze him, freeze him.
<laughs> Kurwa.
Nice. GG, GG. Full box. He don't have.
Szybciej, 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 szybciej.
Fuck you. In your ass.
Dawaj, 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 dawaj.
Fireball.
Kurwa! Freezing!
Freeze.
No w dupę!
Magic missile.
Ale mnie rozdupczył, no.
Fireball. Freeze.
Magic missile!
Freeze.
Freezing!
Freeze!
Freezing!
Fireball!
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 Magic missile!
Fireball!
Fireball!
Magic missile.
Oh yeah,
Freezing! Fireball!
No, bro. Leave me alone.
Fireball!
Freeze.
Bare her i indgangen, man skal det lock.
Freeze!
Oh.
Man, why no friends?
Fireball!
Sorcerers
Why no friends, man?
<laughs> Sorry.
Why no friends? Chill, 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 dude.
Fireball!
Okay, that guy no chill.
Fireball!
Fireball!
No chill, no chill, no chill.
Wow.
Freeze!
Nah, you pussy like that.
<laughs>
Magic missile!
Freeze! Kurde, ja nie wiem, kto to jest kim. Freeze!
Excalibur!
<laughs> Kurde mać.
Oj, kurwa!
Yeah. Freeze!
Hey, let's go! I got this, I got guys, trust.
One kill.
Freeze!
Freeze!
Fireball!
Worm!
Fireball!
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 Fireball! Fireball!
Magic missile.
Fireball!
Hole!
Fireball!
Freeze!
Freeze!
Fireball.
Fire!
Hey,
Fire!
Fireball!
same team, same team, same team.
Fireball! Okay.
Fireball!
Magic missile.
Magic Missile!
Freeze. Oh, he's dead, no?
<laughs> He dead, yeah.
Hey, he's dead. Why we're fucking works.
Oh shit!
Oj, kurwa.
Oj kurwa!
What the fuck?
Tutaj też dead, też dead. Się tutaj w ogóle wejść?
There's no French among us.
They got our shit, gang. They got our shit.
Oj.
Hello? Oui, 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 mademoiselle.
Ui, ui, ui. Skibidi bidi, skibidi.
What last?
You know where those...
Ej, ale mieliśmy wszystkie flagi, co? Czemu nie wygraliśmy?
Ah, oui, oui, oui.
Yeah, natürlich. What are you doing? Tell me.
Freeze!
Fireball!
Stop fucking shoot me!
<laughs>
What the fuck?
Magic Missile!
Oh my god.
<laughs> O, zajebista gra.
You know that we are in the same team.
Oh, wait, but you're in the same team. I thought you were French.
<laughs> I know.
Yeah, you know that we are in the same team, yeah? You know that, and we just lose HP.
Look at, look.
We're just losing HP.
Gdzie on jest?
Nice.
Freeze!
I have just half.
<laughs>
What a
Wormhole!
Please.
fireball.
Wormhole! O kurde, i ty do mnie z fireballa?
Oh, please.
Okay.
Masz. <laughs> Ja pierdzielę.
That bastard.
Magic missile!
<laughs> To Hindus chyba.
Tak, tak.
Magic Missile! O, ożyłem.
No Gramy razem.
Obydwoje żyjemy.
Buduj się.
<laughs>
O kurwa, uważaj, uważaj. Tylko musisz skoczyć na TT.
O, wygraliśmy. Elegancko. Fireball!
Easy, easy guys, easy. I had 4 kills, nice.
Jest.
Easy.
Fireball!
<laughs> We are cooking.